Do wygrania dzisiaj ten skin, jeśli chcesz go zdobyć, zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oglądaj film do końca, żeby poznać hasło konkursowe, a skina z ostatniego filmu z Casehuga wygrywa ta osoba. Oczywiście, mój widzu kochany, przypominam ci o kodzie kroxxi, tutaj sobie klikasz, tutaj sobie go wpisujesz, 20% więcej, do każdej wpłaty dostajesz 4 zł na start za free i możesz sobie wygrać takie piękne skiny, generalnie 3 skiny zeszły. Wrzuciłem wam maksa, czyli 25 skinów. Po sam korek wam załadowałem i już widzę, że 3 skiny tutaj poszły w ostatnim czasie, między innymi tutaj koska, takie piękne Shadow Daggery. Do tego jeszcze gdzieś tutaj widziałem, że jakaś kosa poszła, ta Nawaja Crimson Web i to dzisiaj poszło, więc gratuluję serdecznie każdemu oczywiście, kto skiny wygrywa. Im większa wpłata, tym większa szansa na wygraną. Jak uda ci się wygrać to skina, od razu do ekwipunku dostajesz. Zapraszam cię na stronę PirateSwap, gdzie w bardzo prosty sposób możesz kupować i wymieniać swoje skiny. Na stronie dostępne są również konkursy, gdzie po spełnieniu kilku prostych wymagań masz szansę zdobyć skiny całkowicie za darmo. Możesz również wykonać specjalne zadania, dzięki którym możesz zdobyć darmowy balans na stronie. Z kodem promocyjnym kroxxi otrzymasz aż 35% bonusu do doładowania. Link w opisie. A my zaczynamy odcinek od skrzynek daily. No widzę, tutaj Hold został nawet trafiony przez kogoś, więc mam nadzieję, że tutaj uda mi się go pobić i że w końcu coś ciekawego mi poleci z tego daily, bo jest lekka stypa ostatnio! Patrz to, 29 tysięcy Butterfly! Co jest? No powiem wam tak, no dzisiaj magiczny dzień chyba jakiś, no tak czułem, kurde, coś, że dzisiaj będzie ten dzień, gdy w końcu coś lepszego z daily trafi. No i mamy 29 koła Motylek Fade. No powiem wam tak, no dawno nie miałem tak zajebistego dropu z daily, no i w końcu nadszedł ten piękny dzień. No ja nie wierzę, że to się w końcu dzisiaj wydarzyło. Mamy pięknego motylka za 29 koła. No i tak, stary, możemy zaczynać odcinki. Zobaczmy, jak będzie teraz MK Vaporwave. No ja już tutaj rozbiłem bank na dzisiejszym filmie, nie? Motylek piękny za frytę. Biorę w ciemno. Zobaczmy dalej. AK-47 Neon Rider 250. Sprzedajemy, lecimy jeszcze skrzynkę Master. Zobaczmy, co ona tutaj zakręci. Royal Paladin, okej, no zajebisty skin, bardzo piękna MK. Z pewnością bym ją bardzo tutaj chciał. Lecimy dalej. Glock Vogue. No, również bardzo śliczny tutaj Gloczek, 12 zł. Nie no, super, naprawdę super te skrzynki oddają. Jestem bardzo zadowolony tutaj. No patrz, taki piękny digielek, no. Złoty 85, naprawdę burżuazja, stary, nie? Idziemy na batelki i trzeba teraz wykorzystać te fundusze, które dostaliśmy, żeby oczywiście no, ten kapitał pomnożyć i jakieś ciekawe skinki tutaj wydropić. No generalnie bank już dzisiaj rozbiłem, więc możemy sobie potwierać to na chillu tak naprawdę. 26 koła, dorzućmy jeszcze coś takiego. Dobra, wiesz co? Dawno takiej bitwy nie robiłem, ale zrobimy sobie teraz, jakoś naprawdę bardzo ładnie nam sypnęło. To bitwa na 4 osoby, 7 skrzynek i zobaczmy, jak to chodzi. No mamy kosę, ale tutaj MK Fade, no bardzo zbliżone te ceny są. Zobaczmy, jak będzie dalej. MK Fade tym razem dla nas, no i mamy przewagę póki co. Ale przypominam, że ta skrzynka jednak kosztuje 5 koła, więc tutaj no te skiny wbrew pozorom fenomenalne aż tak nie są, nie? Zobaczmy, jak będzie dalej. Bardzo śliczna WP w ogóle.
Well Worn 193 zł. Okej, ale tracimy przewagę, ty, w ogóle sam trafił. No w sumie my gówno trafiliśmy bardziej. Co ty pierdolisz, że gościu Dragon Lore wydropił? O kurwa, no w końcu sypnęło coś, ale nie wiedziałem, że... Aha, to tu Dragon Lore jest do trafienia. Ej, skrzynka za dwa koła Dragon Lore mu dała, nie? Ej, ale nas rozjebał konkretnie. Dobra, trzeba się odkuć, ale to zaraz. Pierw sobie tutaj otwórzmy jakąś ciekawą skrzynkę. Otwórzmy może tego Royala, co? 5 takich, 22 koła. Przesada, no ale spróbujmy. Raz tutaj sobie otworzyć. O kurwa. No, to nie miało chyba tak wyglądać. Duel. Ile to może kosztować na Jokerze? Kurwa, no 1000? No dobra. Dziabnijmy sobie z 5. A, to są te Marble Fade do trafienia, tak? No mogło być lepiej. Jeszcze raz, kolejna próba. Oj, oj, oj. Powiem wam tak, co otwarcie to lepsze, nie? Zobaczmy, ostatnia szansa. Nie mam pytań, nie? Naprawdę nie mam pytań. Może Guard? No ładny ten skin do trafienia. Joker 700. No dobra, lecimy. 3,5 koła za 5. No powiem tak, Daily oddał w chuj. Ale no skrzynki zabierają dzisiaj ewidentnie, nie? Pamiętaj, że jak ty coś dostaniesz ciekawego i wartościowego, sobie wypłać, żebyś tego gościu nie przepierdolił. Jak ja, tak? Ja to oczywiście robię tylko w celach. Okej. Okej. 8,5 koła. Ja to oczywiście robię tylko w celach czysto rozrywkowych, tak? Więc pamiętaj, żeby tutaj grać odpowiedzialnie. Jak jesteś pełnoletni. Okej, mamy dwa Royal Dropy, bardzo dobre otwarcie. No tylko żeby to jeszcze coś jakiegoś tutaj, tego Marble Fade'a może, Talona. Okej, not bad. Idziemy na battle. Trzeba odbić to na battle, to co straciliśmy, nie? Coś tak czuję. Dobra, odpalamy Jokery. 32 koła, no biorąc pod uwagę, ile mieliśmy na starcie, nie? Po tych skrzynkach daily jeszcze. No odjebałem mocno, no co mam ci powiedzieć. I czasem trzeba się odkleić, nie? Dobra, zróbmy coś takiego. Na trzy osoby, ok? Może uda nam się na trzech osobach chociaż wygrać. Trzymajcie kciuki. A hasło konkursowe, jak chcesz wygrać? No kurwa, no. Ja PD. Meduza jeszcze, no zajebiście, 10 koła. 14 koła. Nie no, zajebiście generalnie, nie? Hasło konkursowe. Możesz napisać? Zaraz ci powiem, co możesz napisać. Tylko muszę pomyśleć. Okej, mamy też Royal Dropa.
Okej. No ale do tej meduzy trochę jeszcze brakuje na mnie. Zobaczmy dalej. Bowie. Okej. Okej. To może być dobry comeback. Okej. No. No i mamy to! No i patrz, ale wyczułem, ale kurwa wyczułem, co? Zajebiście. Dobra. To jest dobry znak. Hasło konkursowe, bo zapomnę w końcu. Możesz napisać, czy wolisz otwierać skrzynki, czy grać battle. O, dobre hasło konkursowe, stary. Takiego na pewno nie było, <laughs> albo było dawno. Dobra, wrzućmy tego gościa, bo nowa skrzynka jakaś. Do tego dorzućmy Arkana. Dorzućmy jeszcze tą. No i arabeska niech będzie. I zróbmy taką bitwę. Zostawiam sobie w razie, jakbym przypierdolił. Bitwa oczywiście 2 na 2. A jak uda nam się wygrać tą bitwę, to może tutaj pomyślimy i coś wam dorzucimy jeszcze w giveaway. Zobaczymy, no wszystko zależy od tego, czy bitwę uda nam się wygrać. Te skrzynki za 4700 lecą póki co, tutaj większość to niebieskie skiny, więc spoko, niebieski spoko kolor. Czy to jest szafir? To jest kurwa szafir, ty! Double szafir! Double szafir! Double szafir! O kurwa! Co ty pierdolisz? Co ty pierdolisz? Ale nam banger zapodał gościu, co? Ej, ta skrzynia 4, ona jest kurwa OP! Ona jest OP w chuj! Ta skrzynka jest OP! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Nie wierzę, nie wierzę kurwa w to. Dobra, obiecałem, tak? Obiecałem, ja jestem słowny. Słowa dotrzymuję. Ja pierdolę, ale zajebało. Dobra, wrzucę wam to. I wrzucę wam... Dobra, chuj, macie rękawiczki. Takie piękne niebieskie rękawiczki. I robimy tak. Tą memeczkę wrzucam wam za minimum, czyli 8,80. A te rękawice, no to powiedzmy, jak stówkę wpłacasz, no to możesz sobie takie rękawiczki wygrać, bo dlaczego by nie.